Dzień dobry, chciałbym dzisiaj opowiedzieć o pracy szewca w XVIII wieku i w okresach późniejszych. Podstawą oczywiście jest znajomość pracy w skórze i podstawowego szycia, bo różni się znacznie od szycia w materiałach, między w lnie czy wełnie, ponieważ skóra jest dużo bardziej wymagająca, wymaga wstępnego przygotowania. Szycie w skórze wymaga dużo więcej narzędzi niż w zwykłym podstawowym szyciu, jak na przykład u krawca. Jest zestaw różnych noży do różnych podcięć, różnych właśnie wykończeń, krawędzi między innymi, różnego typu szydła, obcążki, różnego typu nożyczki, młotki. Może przedstawię na początek. To są trzy podstawowe szydła. Jedno największe, jedno najbardziej poręczne, jeśli chodzi o pobijanie, jeżeli chcemy zrobić większą dziurkę. Dwa mniejsze są poręczne, w sensie można kawałku, o. Kiedy mamy mniejszy kawałek materiału, można spokojnie przebić. Ok, dalej. No tak. Od mojej lewej podstawowy nożyk, wielozadaniowy, nie ma konkretnej funkcji. Bardzo powszechny nożyk z kawałka blachy. Bardzo pomaga w pracy z samą podeszwą. Później pokażę na przykładzie. Bardzo popularne nożyki półkoliste. Wbrew pozorom jest bardzo poręczny, bardzo dobrze zaostrzona krawędź. Zaokrąglenie krawędzi bardzo ułatwia wykrojenie obłych kształtów, jak tu na czubku wykroju buta. Dalej, zestawy młotków. W tym przypadku zakończona ostro krawędź młotka bardzo pomaga w ubijaniu gwózdków. Nici lniane, grubsze i cieńsze. Grubsze są do szwów nośnych. Tu w przypadku buta będzie przeszycie cholewki do podeszwy. Nici cieńsze mogą spokojnie służyć do szycia samej cholewki, ponieważ cieńszy szew jest mniej widoczny, but wtedy lepiej wygląda. Dwa rodzaje nożyczek, standardowe, tak, i najprostsze. Są bardzo przydatne do obcinania końcówek szycia i oczywiście też obcążki do wyciągania skóry na czubkach, wyciągania gwózdków i czasami to może służyć jako do małego zawijania. Teraz tak, dratwa zawsze musi być nawoskowana. Najlepszy jest właśnie wosk pszczeli. Zabezpiecza przed wodą i dratwa wtedy jest bardziej... O, może pokażę. Teraz mimo wszystko jest lekko poszarpana. Po zawoskowaniu Już jest gładsza, trochę śliska i dużo ułatwia szycie. Trzy podstawowe dla mnie igły, w trzech różnych rozmiarach. Teraz tak, kowadełko stalowe weszło dość w późnym okresie, w XVIII-XIX wieku, w takim kształcie, w trzech różnych rozmiarach. Mam tu przedstawione dwa rodzaje obuwia. To jest model damski z ładnie wyprofilowanym obcasem. Wcześniejszy model, gdzie podeszwa zachodzi zagięta na krawędź obcasa. Druga podeszwa przeszywana po krawędzi obuwia. Ten model jest męski, dużo prostszy, późniejszy, z prostym obcasem, dużo prościej szyty, również przeszyta druga podeszwa do krawędzi. Tutaj mam dla but biedniejszy, znaczy dla uboższych, można powiedzieć, który nie ma podziału na prawy i lewy. W tych jest, może pokażę, podział, wyraźny podział na but prawy i lewy. O, tutaj tego nie ma. Jest but wyprofilowany symetrycznie. I teraz tak, były dwa rodzaje wykańczenia drugiej podeszwy. W tym przypadku tylko przeszywanie. W tym modelu chciałem pokazać kołkowanie, między innymi buta. Teraz tak, są trzy rodzaje, znaczy trzy wielkości kołka. Pierwszy najmniejszy, jako pierwsze bicie. Kiedy podeszwa już się wytrze, zedrze lub po prostu kołki wypadną, można spokojnie wymieniać na coraz większe. Oczywiście są dłuższe, to nie znaczy, że cały kołek wchodzi, po prostu jest to bezpieczeństwo, że można na spokojnie do całej grubości podeszwy wbić i końcówkę ściąć. Obcas składa się z kawałków skórzanych. I teraz tak, na koniec podchodzi podkówka. Może tak. Podkówka ma wyrobione otworki i takimi gwoździkami jest przybijana. Najlepiej na taką długość, gdzie można spokojnie przebić te wszystkie warstwy. Ale każda warstwa jest również przebijana przez różne rodzaje gwózdków. Podstawowe są cieńsze do łączenia warstw, a jak tutaj w tym modelu użyć spokojnie z większym łebkiem. Teraz tak, w zależności jaki but chcemy uszyć, są potrzebne różne kopyta.
W tym przypadku, jak w tym rodzaju kopyto, jest odpowiednio wyprofilone na wysoki obcas. I teraz tak, zdarzały się takie przypadki, że po ściągnięciu miary z klienta okazało się, że mamy niedokładnie dobrane na przykład, niedokładnie dobrane kopyto, ale żeby nie robić nowego, zaczęło dokleić kawałek skórki i dorównać do pasującego wykroju. Mam tutaj dość ekstremalnie wykonane chałupniczo, jak na partacza przystało, który nie ma wszystkich, na przykład nie ma pewnego zestawu warsztatu, nie ma wielu rodzajów kopyt, ma ograniczone środki. Sztukowanie z tego, co było. Na sam but składa się kilka rodzajów skór. Między innymi to jest grubszy kawałek. Gruba nie jest nie za twarda. Jest potrzebna na skórę, na podeszwę wewnętrzną, która ma styczność ze stopą. Teraz tak, tu mam, o, może tak. O. Fakt, że jest nie za gruby kawałek, ale użyłem taki, który po prostu miałem pod ręką. Dużo twardszy. Odporny na ścieranie. I teraz tak, materiały, które były używane, były w zależności od zamożności klienta. Jeżeli był zamożny, mógł sobie pozwolić na użycie najlepszych skór, ale bywały przypadki, że były, tak jak przedmówca mówił, najgorszego sortu. W tym przypadku but się szybko rozwalał i wymagał naprawy. Tutaj chciałem przedstawić w 100% skórzany w tym przypadku. To jest drugi wykrój na prawo-lewy. Już składa się co najmniej z trzech elementów, dwóch boków łączonych z tyłu. W tym przypadku będzie szew zwykły prosty, przechodzący w ten sposób. I czubka z językiem. O, tak. Buty były w tym przypadku też krewne mizdrą, to wewnętrzną częścią na wierzch, a licem tym gładkim były do środka. Dobra. Teraz tak, do wyceny buta jeszcze były w zależności od wykończenia, między innymi klamerki.
Tu jest zwykła, najprostsza gładka. Nie były najdroższe, a tu jest dużo bardziej zdobiona. Trzeba równo osadzić zewnętrzną podeszwę. Oczywiście można zrobić większy wykrój, później obciąć, ale w tym przypadku przy dość ograniczonej ilości skóry, kiedy parta trzeba było zwykły szewc już nie po prostu już do końca materiałów, czyli musi zrobić na następny, jest zmuszony po prostu wykroić odpowiednio. I teraz tak. Najmniejszy model kołeczka jako pierwszy. Właśnie później przy następnym niszczeniu można spokojnie wymienić na większe. I teraz tak, doszło do końca i końcówka kołka się zagięła. Teraz drugi. A drugi wszedł głębiej. Dobrze. Teraz w tym przypadku mamy już nabite pierwsze dwa kołki. Nie wyszedł do środka na szczęście, ale w przypadku gdyby wychodził, zawsze jest wkładka. I teraz przy tym momencie można spokojnie dalej dobijać, tylko trzeba pamiętać, żeby nie trafić w szew, który przechodzi, który łączy cholewkę z podeszwą. Formowanie samej cholewki. Tu mamy wykrój. Już po zszyciu tylnej części trzeba namoczyć i naciągnąć na kopyto. W tym przypadku wiecie coś tak, w takim kształcie. W tym momencie nabija się gwózdki, tutaj, które właśnie między innymi takie gwózdki. I po wyschnięciu skóry zdejmujemy z kopyta i możemy spokojnie doszywać wewnętrzną podeszwę. Po zszyciu właśnie otrzymamy ten kształt i teraz tak, kiedy okołkujemy całą podeszwę, przechodzimy do doczepiania każdego kawałka obcasa do konkretnej wysokości, ponieważ but będzie wyprofilowany. Należy pamiętać, czy chcemy właśnie użyć podkówki. W przypadku użycia podkówki, o, to była ta. Należy pamiętać, że sama podkówka dodaje pewną grubość i żeby po złożeniu utrzymać równą linię Z czubkiem, znaczy z śródpięciem. Praca w tym formacie, jak teraz było pokazane, panowało do XVIII wieku, do początku XIX. W tym momencie obuwnictwo stało się, znaczy ogólnie szewstwo stało się obuwnictwem. Powstał po prostu produkt masowy, już nie do końca dopasowany pod klienta, ponieważ buty już były gotowe, można było kupić gotowy produkt bez podania miary. Co prowadziło, że po prostu buty były niedopasowane i w tym przypadku trzeba było buty albo używać prawideł, żeby rozciągnąć obuwie na przykład. Jak dzisiaj kupuje się buty, po prostu trzeba je rozchodzić, ponieważ są za twarde i trzeba je wyrobić. Teraz tak, w XIX wieku, w początku XX wieku wchodzą pierwsze kleje obuwnicze na masową skalę, co prowadzi do tego, że buty są często już klejone. Nie ma już, owszem, nadają wytrzymałości, ale to już nie jest dalej ten sam produkt co kiedyś. I obecnie, żeby kupić buty szyte na miarę, to już trzeba naprawdę wydać dużo więcej pieniędzy niż markowy produkt ze sklepu. Obecnie szewstwo jest już zawodem tak naprawdę wymarłym. Ludzie się tym nie zajmują ze względu na złożoność pracy, konieczność kupienia lub wyposażenia się w bardzo dużą ilość narzędzi. Tu pokazałem absolutne minimum, które jest potrzebne, co i tak jeszcze nie ułatwia zbytnio pracy, ponieważ tak jak przykładowo nawet konik rymarski pomaga w szyciu cholewki, sama maszyna do szycia też po prostu kosztuje i nie każdy już chce się po prostu zajmować, ponieważ nie przynosi takiego dochodu. Ludzie wolą kupić gotowy produkt, a takich produktów często nie można też naprawić ze względu na masowe użycie klejów. Aktualnie właśnie staram się odtworzyć tajniki szycia. Owszem, mam w planach założenie własnego zakładu szewskiego, żeby kontynuować tradycję. O ile mi to się wszystko oczywiście uda, będę bardzo szczęśliwy. I po prostu chciałbym, żeby tradycja szycia dawnego obuwia nie zaniknęła.